Siema widzowie, gramy sobie w Headwars, nie, na naszym serwerze, nie? Zrobiliśmy se party. Ja się boję, że jak tak zrobiliśmy, to nikt tu nie dołączy. Ale to chyba tak nie działa, nie? Dobra. Mateusz jest, Piotrek jest. To poczekamy. Najwyżej się to wytnie. Ale nie, normalnie wszystko jest, na pewno będzie. No widzicie? Piotrek mówi, czy będziemy mieli diaks, złoto, węgiel czy redstone. Czy co? Green? No bo zielony, no bo węgiel jest, ma zielonych, tak? No to już ten węgiel to mógł być emerald, a nie, nie? Elo Polska! Ah! Karmel, yo, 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 co? Nie Anglia. Co? No to czemu piszesz po polsku, jak jesteś z Anglii? Halo? PL górą. Polska górą. Na polskim serwerze ja. Ej, jesteśmy! Dobra, party działa. Party działa, party działa, party działa. I mamy tego czwartego, co dołączył jako czwarty. Piotrek, jest odpalone nagrywanie, co ty gadasz? Co? Co? Co nie słychać? Słychać, nawet Teamsy specjalnie ten zmieniłem, co ty gadasz? Co? No mówisz niewyraźnie przez te Teamsy, to jak mam zrozumieć? Piotrek! Piotrek, raczej cię nie słychać, nie wiem, jak to mam wiedzieć. W sumie. Dobra. Piotrek, ja obudowywuję. Ja się zajmuję obudowywaniem. Nie wiesz? Piotrek, ty mur zrób. Ty nam mur zrób, tylko zostaw ten, wejście dalej, nie tam.
Aha, Piotrek! Piotrek! A masz M? Jak masz, to wracaj, wracaj, szybko! Idę cię ratować! Ja. Jak żyjesz? Już żyjesz. A szkoda, że tu nie ma ten, że ten, za bardzo, że ten, że nie ma generatora emeraldów za emeraldy na przykład, nie? Dzięki. No, przestań, no złoto, po co mi złoto? No to akurat nie ma praw autorskich, bo nie wiem, co ty w ogóle śpiewasz, Piotrek. Boże, ile ja mam złota, co ja mogę za to kupić? Koksu dużo na pewno. Kto chce koksu? No złote jabłka, dobra. Nie koksy, no. Dobra, kto chce 13 koksów? Dobra, na 4 rozkładam. Ile się da? A nie da się po sobie zostawić 4. Piotrek? Masz. Ej, ty. Ty. Dobra, <laughs> dostałem tyle koksów, to sobie jednego zjem. 13 mam. Boże, złote jabłka, przepraszam.
Hm? Co? Piotr, gdzie ty poszedłeś? Co ty robisz? Dobra. Dobra, już mamy jedną główkę na ten, drewno. Na deski. Z 3 emeraldów nic, musi być więcej. Możesz odłożyć do skrzynki. Ale co? A, ochronę się da, no tak. Kurczę, straciłem 7 koksów. Ja! Boże, nie będę już tego wymawiał, bo ja ciągle to mylę. Co? Ulepszę to. Co? Nie ma czegoś takiego. Dobra, złoto.
Nie myślałem, że będzie mi tak brakowało złota. Wcześniej nie chciałem tu złota, nie? Kupiłem tyle koksów, mogłem to zostawić. A w sumie i tak bym zginął i tak. Chłopaki! Zostaliśmy sami. Spójrzcie setup. Piotr, ty masz żelazną zbroję? No nie, to się tak wydaje. No i chyba już nic, jak ten zrobiłeś. To. Dobra, ulepszam na obsa. Może diaksy, diaksy, diaksy. Boże, trzeba kupić generatory diaksów. Zobaczcie, ile będziemy mieli diaksów zaraz. Jeszcze więcej można. Ja. Dobra, kupujcie generatory diamentów i... Nie, wszystkie kupujcie, wszystkie, bo się zaraz nam poniszczą. Dobra, widzowie, zostawcie łapkę i suba. Co ja mam? Mateusz, kupisz ten jeden złota i jeden żelaza generator? Jeśli możesz. Sześć, Mateusz, kupisz? Dziękuję.
Dobra, już mamy prawie jedną główkę ten. Wiecie, że my jako... Oprócz niebieskich mamy jako jedyny team ten. Oprócz niebieskich mówię, ten. Wszystkie główki. O, mamy ostrość 1, dzięki Piotrek. Wiecie, że mamy szansę wygrać tą arenę? Mamy szansę wygrać tą rundę. Piotrek chce jak najwięcej coinów. Ale Piotrek, ja nie wiem, od czego się wezmą te coiny tak naprawdę. A wiecie, że fajna oferta była ten? Były główki koali i tak chciałem kupić, ale mnie nie było stać. Dobra, widzowie, to jest dość długi odcinek, nie wiem, czy ja go nie dam na dwie części. Dobra, jak będzie 30 minut, to ja go dam na dwie części, Boże. I druga się pojawi ten. Nie, nie dzisiaj w piątek, bo nagrywamy w piątek, to tak. No. Tylko kiedy indziej. Na przykład, nie, jutro się pojawi. Co? No. Ochrona 1. A, faktycznie. Dobra, musiałem kliknąć, miałem ochronę 1. Mamy jednego na obsa, a nie, jeszcze słaby punkt. Dobra, mamy obsa. Mamy cały ops jeden. Yeah. Oh yeah. Oh yeah. Tak, jestem. Co? A co, szedł na nas?
Piotrek, jak coś, to masz żelazo i złoto w skrzynce. To bardzo dużo. Mm. No. Dzięki. Ej, chłopaki, trzeba ten. Zajmijcie się generatorami. Nikt nie rozwalił. Po prostu ten, tak długo gramy, że się po prostu rozwaliło. Ej, zajmijcie się generatorami. Bo mamy mało, niszczą się. O, Mateusz, po co ci to TNT, jak nie idziesz nigdzie? Dobra, nieważne. A po co ci środek? No mamy wszystkie ulepszenia, nie? Idę na środek. Gdzie kto ma cheaty? No, jak? Cheaty mają! Nie no, żartuję, to akurat nie były cheaty. O, lag, widzowie. Widzowie, wiecie co? Ja to chyba podzielę na dwie części, bo właśnie mam laga. O, dobra, żyję. No, widzowie. Czekajcie. Dobra. Widzowie, ja tu będę latał i tylko obserwował, bo jak ten, tak się stało, to nie będę mógł tylko, o, obserwować właśnie. O, Mateusz. A i czerwoni nie mają główek, a czerwonych już nie ma, nie?
Ej, wy widzieliście, co mają żółci? Ej! A żółty jeden został. Mateusz, jeden został. A niebieskich? Niebiescy mają trzy główki. Dobra, jak będziecie potrzebować jakiejś informacji, to Piotrek mów, to ja sprawdzę. Widzowie, to nie... Ej, idą! Idą! Chłopaki idą! Idą, nie, niebiescy! Niebieski! Dwóch! Szybko dawajcie, dawajcie! Oni myślą, że ich nie widać, bo ich nie widać tak naprawdę. <laughs> Widzowie, to wcale nie jest oszukaństwo. Że nie powiedziałem. Nie. W sumie nie wiem. Ale was pokonali! Ale kopanie obsydianu trochę im zajmie. O, ma to dobra. Idą kolejni. Ajajaja. O, napisałem. Ej, a widzicie, że ja coś napisałem, czy nie? Aha. Super. Dobra, generatory wam się niszczą, wszystko wam się niszczy. Został wam ledwo jedna główka wam została. Ale wiesz, że został ledwie jeden żółty chyba i niebiescy sami. Naprawdę to jeden niebieski. Czekaj. Czterech niebieskich kontra na was. Jeszcze jeden czerwony i jeden żółty. Sprint. Tu, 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 tu. Shift. Dobra, widzowie, <laughs> kończmy ten odcinek i tak już przegraliśmy. Więc no, <laughs> zostawcie łapkę, suba i napiszcie w komentarzu, jak uważacie, że nam poszło. Zostawcie łapkę, suba z dzwoneczkiem na wszystkie powiadomienia. I tyle. <laughs> Dobra, widzowie, trzymajcie się i cześć.